Witam ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy taki szybciutki dodatek, dodatek obiadowy, dodatek do drugiego dania. Będzie to surówka z kiszonej kapusty. I do przygotowania tej surówki potrzebujemy. Ja mam tutaj sześćdziesiąt dekagramów kiszonej dobrej kapusty, trzy marchewki, jedna cebula, jedno jabłko twarde i winne, trzy łyżki oleju, cukier, sól i pieprz do smaku. Przygotowanie surówki zaczynam od pokrojenia w drobną kostkę cebuli. Do tego celu użyję mojej gilotyny. Ona jest z taką funkcją do cięcia paseczków i drobnej kosteczki. Założyłem wkładkę z drobnymi ząbkami i takim ruchem o, uzyskuję drobną kosteczkę. Zobaczcie, idealna, idealna drobna kosteczka. I dalej. Musimy zetrzeć całą cebulkę. Proszę bardzo. Ponieważ te ostrza są bardzo ostre, nie widać tutaj w ogóle soku z cebuli. Następna czynność to włożymy tą posiekaną, pokrojoną cebulkę do miseczki. Ja ją zasypię mniej więcej łyżeczką soli. Zamieszam i w takim stanie odłożę ją na około pół godziny. Kolejna czynność to pokrojenie na nieco drobniej kapusty. No mniej więcej na takie kawałeczki. Pokrojoną kapustę wrzucam do miski. Następna rzecz to starcie marchewki. Do tego celu wykorzystam zwykłą tarkę i będę to robił na stronie z tymi średnimi oczkami. Ścieramy marchewkę. Możemy też od razu zetrzeć jabłko, z tym, że zmieniamy już stronę naszej tarki. Zetrzemy to jabłuszko na grubszych oczkach. Jabłko i marchewka są już starte. One nam się tutaj troszeczkę wymieszały, ale to nie szkodzi, bo przecież wszystko to razem wrzucamy do michy.
Wymieszamy i już możemy dodać nasze trzy łyżki oleju. Mniej więcej na wstępie łyżkę cukru, sporą szczyptę pieprzu, soli i bardzo ważny element przygotowywania surówki. Musimy z niej w tej chwili wycisnąć soki. Dobrze wszystkie te składniki przed dodaniem cebuli wymieszać, wydusić. Ta kapustka z jabłuszkiem i z marchewką musi nam puścić soki. Dzięki temu później nie będzie sucha, tylko bardzo, bardzo soczysta. I w takim stanie odstawiamy ją jeszcze na mniej więcej piętnaście minut. Ostatni etap to dołożenie do, do kapusty cebuli. Ta cebula, zobaczcie, jest już bardzo wilgotna, puściła soki. My będziemy chcieli się pozbyć tych, tego nieprzyjemnego smaku, który jest w niej, czyli tej goryczy i takiej surowizny cebulowej. W związku z czym zalejemy tą cebulkę wodą, wypłuczemy i dopiero wtedy dodamy do kapusty. Ta cebulka też będzie nam mogła stać dużo dłużej w lodówce po tym, jak pozbędziemy się tej surowizny i takiego kwasu siarkowego, który powoduje, że w potrawach ona nam fermentuje. A więc wlewam do niej wodę, przerzucam na sitko i płuczę. Za chwilkę zostanie nam czysta cebulka z łagodnym smakiem. Cebula jest gotowa. Pozostał łagodny smak cebuli. Ja to jeszcze próbuję. Właśnie o to mi chodziło. A więc ostatni etap przygotowania surówki to dołożenie cebuli. Musimy to jeszcze raz wszystko wymieszać. Ja to spróbuję. Można dodać jeszcze trochę cukru i odrobinę pieprzu. Dobrze to wymieszać. Ja to za chwileczkę przykryję folią i włożę do lodówki. Tak wygląda nasza surówka. Ona stała w lodówce jeszcze piętnaście minut, jest schłodzona, przetrawiła się z wszystkimi przyprawami, z cukrem, pieprzem, solą. Jest po prostu wyśmienita. Jest to doskonały dodatek do wielu, wielu mięs. Ja sobie ją dzisiaj wykorzystam i dołożę do sznycelka z frytkami.
A ta suróweczka będzie doskonałym kontrastem smaku do tego dania. Proszę bardzo i zapraszam.